W naszej ofercie mamy innowacyjny produkt, jakim jest pasta cukrowa. Jest to naturalna metoda depilacji, jest świetną alternatywą do wosku, do, do gorącego wosku, który jest bardzo znany i bardzo powszechnie stosowaną usługą i zabiegiem w gabinetach kosmetycznych. My proponujemy coś innego, coś zupełnie naturalnego. To jest produkt sto procent naturalny, ponieważ w swoim składzie ma tak naprawdę to, co powinna zawierać prawdziwa pasta cukrowa, czyli woda, cukier, sok, cytryna. Poza tym no, sama metoda i technika metody depilacji pastą cukrową jest troszeczkę inna niż znana metoda depilacji cukrowej, przez co też jest bardziej, jest mniej, jest mniej bolesna faktycznie, jest, są mniejsze różnego rodzaju podrażnienia pozabiegowe niż w przypadku wosku, jest zalecana do, do szerszego grona klientów, czyli na przykład zalecamy pastę cukrową do naczynek, Na, na przykład na łydkach, do, w przypadku łuszczycy, w przypadku bardzo suchej skóry, w przypadku różnego rodzaju egzemy, gdzie tak naprawdę gorący wosk jest przeciwwskazaniem. Tutaj możemy zastosować pastę cukrową jak najbardziej. Pasta nadaje się do każdego rodzaju owłosienia, dla kobiet, dla mężczyzn, na każdą partię ciała. Świetnie się sprawdza w bardzo takie wrażliwe, delikatne miejsca, jak pach, pachy, jak bikini. I naprawdę klientki bardzo sobie chwalą. Mam klientki, które wcześniej, które miały wykonywane depilacje za pomocą wosku i spróbowały pasty, naprawdę do wosku nie wróciły. A nasza wychodzi zawsze, no bo musi wyjść. To już jest technologicznie, już tak jest przygotowana, że ona jest zawsze idealna, zawsze ma odpowiednią konsystencję, nie jest za rzadka, nie jest za twarda, gdyż te robione w domu czasami po prostu nie wychodzą i mamy zamiast pasty mamy, mamy lizaka, tak? Wychodzi nam twardy karmel i, i nic, nic z tym nie możemy zrobić. Dlatego nasza, no na pewno jest to jest produkt profesjonalny, więc musi spełniać pewne, pewne wymogi. Zapraszam serdecznie Państwa do spróbowania naszej pasty. Ja osobiście wypróbowałam, wytestowałam naprawdę wszystkie pasty, jakie są na rynku i, i bardzo długo dążyliśmy, poszukiwaliśmy produktu idealnego, taki, który właśnie za szybko się nie rozrzedza, który nie jest za twardy, który jest, e, mogą panie pracować, które mają na przykład problem ciepłych rąk. Nasza pasta naprawdę, ona przez cały zabieg, który trwa czasami pięć minut, a czasami godzinę, a czasami dwie, jeżeli robimy na przykład całe ciało. E, ona cały czas od początku do końca ma idealną konsystencję. Zapraszam.